Pokaż te swoje piękne oczy. Hmm? No pokaż się, księżniczko. W pięknym świetle. Taka jestem, no niewygodnie strasznie. Przepraszam, tak cię pancia trzyma, ale nie ma jak wygodniej. O, może tak będzie widać? No. Dworek? Nie wolno na dworek. No ale jak kota pokazać, jaki kot piękny jest, jak nie ma światła inaczej. O, takie mam oczy. Takie mam oczy. Takie mam łapki i taki mam charakter plastyczny. Cucu nie wolno. No, a to moje małe dranie. Mhm. To, babeczku. Idziemy do domu? Ona się niczego nie boi. Więc nawet kota się nie, nawet pieska się nie boję.